Cygan, cygan, sprzeda ci dywan. Mówi, że lata, no spróbuj bywa. Don Kaczor ci go wcisnął na giełdzie w Kromołowie. Sporo przepłaciłeś, każdy ci to powie. Oj, dana, dana, polityczna zmiana. Cygan ci obieca, Polak się podnieca. Oj, dana, dana, a co to za heca? Cygan dywan sprzedał, sam go nieś na plecach. Don Edriu też ciekawy, pyta się cygana: skąd Don Donek wziąłeś tak super dywana? Panie prezydencie, prosta jest to sprawa. Ten dywan to wolność, nim polecisz do Wrocławia. Hej, trole, trole, siaba, da, ba, da, amore, hej, amore, PiS stracił kontrolę, ole.